Dzień dobry, witam się z Wami. Koniec tego relaksu, muszę zabrać się do roboty i dzisiaj mam dzień vlogowania, dzień nagrywania, bo po pierwsze, jutro jest 1 grudzień, a ja jeszcze nie przygotowałam kalendarzu adwentowego, który co roku u nas jest i szczerze powiedziawszy, w tym roku chciałam się już poddać. Chciałam po prostu kupić jakieś słodycze dzieciom i codziennie im je wydzielać do tych naszych domków papierowych. No ale <laughs> Hania <laughs> zaprotestowała, powiedziała, że nie, musi być koniecznie kalendarz adwentowy, ona bez kalendarza adwentowego świąt nie przyjmuje. <laughs> Także w rezultacie dzisiaj jadę do kilku sklepów, wezmę kamerę ze sobą, bo chcę kupić rzeczy, które będą nam przydatne w trakcie tego miesiąca z kalendarzem adwentowym, bo co roku robimy tak, że jest kilka rzeczy do wykonania, takich projektów DIY i brakuje mi rzeczy do zrealizowania tych projektów, więc muszę wszystko przygotować już teraz. Chcę też te wszystkie domki posklejać, już je przygotować tak, żeby jak dzieci wrócą ze szkoły, już wiedziały, że sezon grudniowy, kalendarz adwentowy i wszystko, co z tym związane, rusza w pełni. Powiedziałam, że będą vlogmasy. Będą, ale oczywiście nie wiem, jak jesteście ze mną dłużej na kanale, to wiecie, że ja nie vloguję codziennie i to zdecydowanie nie jest mój styl filmowania. Nie chciałabym tak codziennie żyć z kamerą, więc te filmy będą się pojawiać co jakiś czas i w tym roku one będą bardzo zaskakujące, bo jest jedno wydarzenie, które będzie miało miejsce w grudniu u nas i ono jest w sumie nie tak do końca świąteczne, ale mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. No dobrze, także zbieram się do sklepu i najpierw muszę przygotować tą listę rzeczy, którą potrzebuję kupić.
Robię swoje zapiski w takim pięknym notesiku, pokażę Wam go, bo jest on kultowy dla mnie. Znalazłam go jeszcze w Cieszynie, jak mieszkałam, pomieszkiwałam w trakcie, oczywiście tutaj Stefan mi wszystko pomazał. To był mój notesik do angielskich słówek przed laty. Takie fiszki sobie robiłam kiedyś. No i tak już jest ze mną przez wiele, wiele lat. Uwielbiam go. Wygląda prześlicznie. I no tak, no i po prostu z niego korzystam cały czas. No dobra, naoglądałam się tyle pięknych projektów na Pinterestie z DIY, że już jestem zainspirowana i nie mogę się doczekać robić tego z dzieciakami i <clears throat> buszować w sklepie papierniczym. <laughs> U nas najbliżej mam do Marshalls, więc tam kieruję swoje pierwsze kroki i zobaczymy, co z tej listy uda mi się kupić. A tak by the way, to na zewnątrz jest tak strasznie zimno. Ostatnio było -6 na zewnątrz wieczorem. Co prawda, nie w trakcie dnia na szczęście, ale moje kapcie, które kupiłam sobie na Black Friday, zdążyły przyjść na czas dosłownie i jest mi o niebo cieplej, także najlepszy zakup tego miesiąca.
Tak jak widzicie, jest bardzo słonecznie na zewnątrz, ale jest też bardzo zimno i ja szczerze powiedziawszy zupełnie odwykłam od temperatur w okolicach 0 stopni i trochę zaskakuje <laughs> mnie to zimno. Chyba muszę kupić sobie jakąś porządną czapkę w końcu. Po tylu latach bycia tutaj nie dorobiłam się zwykłej wełnianej czapki. <laughs> Mam tylko te czapki z daszkiem i chyba pora się zdecydować jednak na taką wełnianą, bo o ile jest u nas zazwyczaj bardzo ciepło, o tyle, albo ciepło po prostu, o tyle zdarzają się właśnie takie dni jak teraz, gdzie po prostu temperatura spada poniżej zera i nagle się okazuje, że człowiek nie ma w co się ubrać po prostu, jak się dostosować do tej pogody. Dobra, powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Nie lubię jeździć do sklepu w święta, znaczy w tym okresie świątecznym, bo to jest taki moment, w którym większość rzeczy bardzo mi się podoba i ciężko mi się opanować w kupując różne rzeczy. I mimo że ja nie należę do jakoś super rozrzutnych osób, to ten okres świąteczny jest takim momentem, kiedy powinnam unikać <laughs> wychodzenia do sklepu, bo po prostu zbyt wiele rzeczy mnie kusi. Dlatego <laughs> muszę się jakoś psychicznie przygotować na ten ogrom piękna, który zaraz zobaczę i kupić tylko to, co jest na liście. <laughs> Czy ja powiedziałam, że jadę do Marshalls? Oczywiście się pomyliłam. Przyjechałam do Michaels, <laughs> nie do Marshalls. To jest moja standardowa pomyłka. Ja zawsze te dwie nazwy ze sobą łączę. A jeżeli ktoś by nie miał pomysłu na to, co zrobić, to popatrzcie, tutaj w sklepie przygotowali takie DIY do zrobienia. Na przykład można zrobić kulę śnieżną i z tyłu jest wypisane, co jest potrzebne i jak wykonać. No i jestem na dziale DIY i nie wiem, co wybrać, bo jest naprawdę całkiem sporo różnych propozycji. Można na przykład zrobić z dziećmi o, to jest bombka. Takie choineczki. Jest ich aż 50 tutaj. No właśnie, to jest troszeczkę za dużo. Można zrobić takie małe drewienka. Propozycji jest całe mnóstwo. Można zrobić bombki takie właśnie drewniane. Przeróżne historie. Może takie... O, z gipsu to jest. No. Muszę się zastanowić. W tamtym roku robiliśmy takie ładne bałwanki. No nie wiem, co w tym roku. Zobaczymy. Czy kupiłam wszystko? Tak. Czy kupiłam więcej? Tak. <laughs> Ale kupiłam super rzeczy. Naprawdę takie bardzo przydatne. Przynajmniej mi się wydaje. Jak nie, to będę zwracać. Dobrze, jadę teraz jeszcze do dwóch sklepów, bo moja znajoma ma urodziny, więc idę sprawdzić, czy uda mi się znaleźć dla niej jakiś fajny prezent. I do kalendarza potrzebuję jeszcze dokupić słodycze. Takie specjalne słodycze. Nie co roku daję dzieciom takie typowo świąteczne słodycze, które można tutaj znaleźć na przykład w Targetach albo w TK Maxxie. To tych słodyczy w trakcie roku nie ma. Ja jeszcze mam zawsze trochę utrudnione bardziej zadanie, bo szukam słodyczy bezmlecznych dla Hani i <laughs> tak jak pewnie się domyślacie, większość słodyczy, które można znaleźć na rynku, Po prostu zawierają mleko, mają w składzie mleko, więc nie jest to dla mnie takie łatwe, żeby znaleźć coś, co będzie szczególne, nietypowe i bezmleczne. Także <laughs> jadę na poszukiwania <clears throat> słodyczy. Jak słyszycie, moje gardło, mój głos jest w ogóle bardzo dziwny. Od kilku dni zmagam się z jakąś taką chrypką <clears throat> niefajną. Także przepraszam, no ale tak mam teraz. <laughs> No to jedziemy. Co roku w Targecie jest całe mnóstwo różnych słodyczy świątecznych i to takich naprawdę fajnych. I no niestety z tego całego ogroma na razie znalazłam jedną, którą Hania może jeść. Cała reszta... O, tutaj są cukierki, to może tutaj znajdziemy tak.
No, to przyjechałam i właśnie mówię do Olka, że czuć święta pełną parą, bo trzeba wydawać pieniądze. <laughs> Na szczęście mam najlepszego męża na świecie, który skomentował to: w ogóle mi nie szkoda w tym roku. <laughs> Także no, miło to usłyszeć, bo ja się przejmowałam strasznie, że jejku, po prostu święta to zawsze straszne wydatki. No i tak to jest. No ale dobra, pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam prezent dla koleżanki, taki symboliczny bardzo, czyli herbata jakaś taka ładna. Proszę bardzo, herbatka. Do tego podobał mi się sposób sprzedawania tego. To miód taki do herbaty właśnie. Zanurza się w herbacie i się ten miód, ten lizak rozpuszcza. Lizak miodowy. Do tego kupiłam świecę. Przeładny zapach ma, a bardzo mi się podobała. I w ogóle ślicznie wygląda. Taka, no, wygląda ekskluzywnie i pachnie też ekskluzywnie zimą. <laughs> Także mam nadzieję, że się ucieszy. Kupiłam, słuchajcie, takie bardzo ładne naczynie i myślę, że to bardzo pasuje jej. Właśnie. I do niego włożę taki przysmak peanut butter, czyli masło orzechowe i czekolada. Także taki prezent urodzinowy. Pokażę Wam teraz jeszcze świąteczny. O, w Marshallsie znalazłam Takie sugar bowl to się nazywa, czyli do dekorowania takie buteleczki. Ja zawsze mam problem, po pierwsze ja to generalnie mam problem z dekorowaniem, <laughs> bo jestem antytalenciem, jeżeli chodzi o plastyczne rzeczy. No a dodatkowo nie pomaga mi to, że nie mam sprzętu do tego, więc kupiłam właśnie takie specjalne tuby, które trochę ułatwią nam dekorowanie ciasteczek i innych przysmaków, które tu robimy. No dobra, cała reszta to będę już Wam może pokazywać przy okazji tego kalendarza adwentowego, za który zabieram się właśnie do... Zabieram się? Chyba się nie zabieram, bo jest godzina 1:00. Muszę zjeść, zrobić dla dzieci obiad i potem je odebrać, zawieźć na gimnastykę, a później mam lekcję skrzypiec. Ale dobra, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Mam czapkę. Skarżyłam się z rana, że nie mam czapki. No to kupiłam. I jest tak urocza, tak twarzowa po prostu, że no super się cieszę, że się na nią zdecydowałam. Idą święta.
Przed czym uratował tę kobietę? Skąd w ogóle miał wiedzieć, że ta kobieta to lata? Lesiowi wydawało się, że wciąż czuje jej słodki zachęt.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old way.
Zdecydowałam, że jednak pokażę Wam teraz, jakie rzeczy udało mi się kupić do tego kalendarza, bo muszę to spakować, żeby dzieci nie widziały, jak wrócą ze szkoły, więc to jest jedyna okazja, żeby móc to tak na szybko Wam pokazać. Jedziemy. To są takie pianki marshmallow w kształcie właśnie skarpet świątecznych. Zamiast słodyczy, swoją drogą słodycze były tak drogie, że bardziej opłacało się kupować jakieś małe, drobne zabawki. <clears throat> Tutaj mamy set z Play-Doh, z takimi foremkami, żeby zrobić właśnie bałwanka i żeby zrobić choinkę, także każdy z nich dostanie. To jest coś dla Stefka, czyli żelki w kształcie klocków. Nie wiem, czy je będzie widać, a na pewno się ucieszy. To jest ulubiony przysmak Hani, Gum Drops, czyli takie żelki elfie. <laughs> No dobra, a teraz najważniejsze rzeczy do kalendarza.
Udało mi się kupić taki zestaw robótek ręcznych. To jest bombka, którą Hania będzie szydełkować. O, można tak powiedzieć. Tutaj jest takie maleńkie szydełko. Jedno dla Stefka, drugie dla Hani. Tu udało mi się też taki zestaw fajny kupić do DIY. Do zrobienia jest renifer i Mikołaj na takim patyczku. Będziemy robić też takie domki śliczne. Będziemy przyozdabiać. Jeden i takie ładne śnieżki. No i jeszcze z takich ręcznych robótek, które będą w kalendarzu, będzie do zrobienia łańcuch. Ale stwierdziłam, że tym razem nie będzie taki bardzo kolorowy, tylko zrobimy to w klimacie choinki, w klimacie tego, jak będzie wystrojony dom. Także mam tutaj takie różne odcienie beżu, brązu i różne odcienie różu. I tą paletę tak sobie pomieszamy razem. Tu mamy, słuchajcie, taką... To nie jest serwetka stricte, ale generalnie chodziło mi o właśnie taki cienki papier, z którego będziemy mogli powycinać sobie serwetki, takie płatki śniegu na szybę, albo zrobić gwiazdę, albo zrobić aniołki takie też znalazłam na Pinterestie. Także strasznie się cieszę, że te wszystkie rzeczy udało mi się znaleźć, bo szczerze powiedziawszy, to jest chyba ta część zawsze najtrudniejsza w tego typu projektach, czyli znalezienie odpowiednich rzeczy do ich wykonania. I to zajmuje najwięcej czasu i najwięcej energii pożera. No i prawda jest taka, że wyszłam z domu o godzinie 10, jest 13, także <laughs> zabrało mi to naprawdę sporo czasu. Kupiłam jeszcze <clears throat> tasiemkę w takim samym stylu, jaki miałam wcześniej, a już wiem, że mi się skończyła. I kupiłam wstążkę taką świąteczną na prezenty. Prześliczna była. To jest jedna z rzeczy, której nie miałam kupować, w sensie nie było jej zupełnie w planie, ale słuchajcie, zapłaciłam za nią 4 dolary. 4 dolary za ten piękny wazon. Był przeceniony z 20. Także no, nie mogłam przejść obojętnie. Haczyki, sznurek, no i dwie ostatnie rzeczy. Tutaj takie cukiereczki, które Hania może jeść i które nam przyozdobiają babeczki albo świąteczne przysmaki. I kupiłam jeszcze takie piękne dzwoneczki, które w tym roku chciałabym przywiesić nad kominkiem. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Bardzo się z nich cieszę, bo to była jedna z tych rzeczy, którą już w tamtym roku chciałam dołączyć do naszych świątecznych dekoracji. No, to w takim razie będzie w tym roku. Mam nadzieję, że w ogóle będziemy dekorować dom w weekend i ta magia w końcu tutaj świąteczna zagości.
Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this,
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dziś 1 grudnia i choć nie jest on tak urokliwy jak ten w Polsce, bo widzę na Instagramie wszyscy wrzucają relacje z tego, co widzą za oknem, czyli jest pięknie, biało i wygląda to wszystko tak magicznie, grudniowo, jak to właśnie w tym okresie powinno wyglądać, tak jak zima wyglądała w momencie, kiedy ja byłam <laughs> jeszcze dzieckiem. No u nas jest trochę inaczej, dlatego ja celebruję 1 grudzień taką bardziej odświętną fryzurą. I <clears throat> oczywiście pewnie jak się domyślacie, nie zdążyłam zrobić całego kalendarza adwentowego, więc dzisiaj czeka mnie właśnie budowanie domków, wkładanie do nich wszystkich zadań, które spisałam. No i dzisiaj już też dzieci otworzyły swój pierwszy domek, były super zadowolone. Stefan wstał z samego rana o 6:30, <laughs> bo był właśnie bardzo ciekawy, co tam w tym domku się znajduje. Pierwsze co to pobiegł na dół, mimo że <clears throat> w domu było ciemno, a on boi się ciemności i nie schodzi nigdy sam na dół, jak jest zbyt ciemno, tylko budzi nas, ale jednak ciekawość wygrała. Także dzisiaj wieczorem będziemy robić pierwsze prace właśnie z tego domku, a ja zabieram się za tworzenie kolejnych.
If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day It is waiting for us, and it will restore us. There'll be new ways. This is not the end.